A, czyli muszę zrobić to, co zrobiłam przy alkoholu, czyli pójść w całkowitą abstynencję. I wiesz, jak ja, to już tak dotarło do mojej świadomości, to powiem Ci, że potem było takie coś, wiesz, cały czas tak mówię, a dobra, czyli muszę sobie wybrać dzień, kiedy rzucę, nie? To jeszcze muszę się przygotować, jeszcze zaczęłam szukać jakiejś tam informacji, czym ewentualnie bym mogła sobie, wiesz, pomóc, zastąpić. Orzechy akurat mi pomagały w pierwszych tygodniach. Tak się przygotowywałam do tej decyzji, ja ją sobie tak, wiesz, na jakieś tam, ja lubię takie magiczne różne daty, więc ja sobie tam wyznaczyłam tą datę na, tak na, na za miesiąc, powiedzmy. W momencie, kiedy ja doszłam do tego dnia, to to już była dla mnie, wiesz co, ja już byłam tak przygotowana psychicznie, wiesz, do tego dnia, że to już powiem Ci, że to był taki, wiesz, ta, taka, ja się cieszyłam na to, że ja wreszcie się uwolnię, wiesz, i nie było takich myśli w stylu e, w ogóle, nie wiem, że przecież życie bez słodyczy, wiesz, jak to będzie wyglądać. Nie, ja już się cieszyłam na ten dzień i ten dzień po prostu pamiętam pierwszy, kiedy rzuciłam słodycze, no to wiesz, ja do dzisiaj go celebruję.